Ten film chciałbym dedykować coś o sobie, opowiedzieć Wam, przedstawić się. Więc wszystko zaczęło się, jak miałem pięć lat, rysowałem na kartce ciężarówki. <laughs> Nie no, <laughs> dobre, dobre. E, oczywiście pozdrawiam wszystkich znajomych, hejka, trzymajcie się, e, dajecie radę, bardzo dobrze. E, więc zaczęło się w dwa tysiące szóstym, wyjechałem do Anglii, spędziłem tam czternaście lat z dziewczyną, narzeczoną, potem żoną, kochaną żoną Agnieszką. Urodziły się tam dam dwa szkraby, Max i Lena. Max ma już siedem lat i Lena ma już pięć lat. Wpadliśmy na pomysł, żeby wrócić do Anglii. Błąd! Eee, było fajnie w Polsce, robiło się elegancko i jak zaczęliśmy wracać, koronawirus! Po prostu dwa lata temu centralnie koronawirus uderzył. Tydzień jak przyleciałem, bo już były loty zamknięte. <clears throat> No i utknąłem. Prowadziłem w międzyczasie rozbudowę, przebudowę posesji, yy, przeliczyłem się z kosztami, z rozmachem, za duże, teraz chcę to sprzedać. Yy, więc no nie mam swojego konta, więc no trzeba było coś działać. A oczywiście po powrocie z Anglii pracowałem jako wózkowy przez trzy miesiące, to był na okres próbny, firma chciała mnie zatrzymać, no ja chciałem czegoś więcej, yy, odeszłem, poleciałem do firmy handlowo-usługowej. Byłem sprzedawcą hydrauliki i armatury, wszystko do łazienek, super, po prostu super praca. Podobało mi się, komunikatywna, z ludźmi, z klientami, naprawdę była beka czasami, naprawdę nie wiem, jak oni wytrzymywali ze mną, ale dali radę, naprawdę, dali radę. Eee, Pozdrawiam oczywiście wszystkich, magazyn, jak i biura, tak i sprzedawców, hurt też, <laughs> więc trzymajcie się, robicie super robotę, naprawdę. Mam nadzieję, że, że ta inflacja, putinflacja was nie zabije. I właśnie przez putinflację e, prosiłem no, szefa o podwyżkę. No nie dało rady, tak wiadomo, jak i my cierpimy, tak i biznesy cierpią. E, więc no nie dało rady po prostu. Dużo firm padało, więc no nie dało rady coś wyzyskać. W międzyczasie robiłem kurs na ciężarówki, więc miałem alternatywę. Co się okazało? Jeden z moich super kolegów, sprzedawców, miał rodzinę, która pracuje w Niemczech jako kierowca. Więc słowo do słowa i tak się zdarzyło, że e, przygarnęli mnie. Dziękuję im serdecznie za to. Wzięli mnie pod skrzydła do firmy H S V w Friedewaldzie. Naprawdę super firma, e, zapowiada się elegancko. E, Coż tu mogę powiedzieć jeszcze? No jestem kierowcą, no zawodowym już kierowcą. Pracuję dokładnie, miałem miesiąc temu szkolenie z tydzień jazdy w podwójnej obsadzie. Dwa tygodnie temu jeździłem już sam przez dwa tygodnie i to już jest mój trzeci tydzień, gdzie jeżdżę przez dwa tygodnie sam. To jest mój tydzień zjazdowy już, czyli będę zjeżdżał do siebie do domu.
Naprawdę, nie bójcie się ryzyka, fajna praca. Jeśli lubi, lubisz, naprawdę lubisz e, survivale, bo to nie jest tak, że wszystko super elegancko e, i przygodę, jak to by powiedział e, w programie Ciężarówką przez Stany lub Dawid Andreas z Buta, naprawdę ekstra sprawa. E, Polubiłem faceta, oglądać jego te filmy. Chcę to samo zrobić i tutaj, więc wpadłem na pomysł, że będę nakręcał D J Daszek w a, Niemczech, przepraszam, w Niemczech i D J Daszek w Europie, albo D J Daszek z buta. Będę opowiadał Wam różne ciekawostki na temat kierowcy, świeżego kierowcy, który dopiero zaczyna jeździć na ciężarówce, z moją perspektywę, jak ja to wszystko widzę i plus w wolnym czasie, jak będę miał gdzieś postoje, będę zwiedzał, pokazywał Wam różne ciekawe miejsca. Mam nadzieję, że wystarczy Wam informacji na dzień dzisiejszy. Bądźcie ze mną, oglądajcie moje filmy, subskrybujcie, trzymajcie się, jesteście najlepsi. Dzięki, trzymajcie, hej!